Motokl...
Motorcycle High
Co, ktoś wziął shooter.
Ej, to ma trzy koła!
Climb. No, jak wziąłeś trójkołowca, to owszem, masz trzy koła.
Ojejku, na górze. Po górach lecimy.
Dobra, mam nadzieję, że Enduro będzie miał jakiś plus za jazdę w terenie w porównaniu do tych waszych Shotarów, które są milion razy szybsze.
Jakie to jest do dupy! Ja myślałem, że to ma cztery koła, jak normalny kład.
Ojoj. No to, że źle myślał, pozdro.
Ty, ale ten twój trójkołowiec to daje dobrze.
No za dobrze. No jedź
Jak mówię.
O dziwo.
szybciej.
Jeszcze ty masz zrobionego?
Łe, nie mam zrobionego. No ty.
Ja, wygląda jak zrobiony.
To jedzie za mną.
Aha.
Bartek Nojku, jedź.
Jadę.
Mnie takie coś nie stać.
A wy macie przerobione te Shotaro, czy po prostu są wasze kolory?
Wygląda jakby... Nie, chyba moje kolory to są.
Bo ja przecież Enduro też powinienem mieć przerobione, nie?
To chyba nie było przerobionych nic.
Więc wzięło chyba nie przerobione. No właśnie, dlatego
Bo
Nie, nie.
mówię.
normalna była ta wersja.
Ja z całej trójki nie mam nic do wybrać, więc...
Chyba nie było niestandardowe.
No nie było do wyboru. O Jezus!
No dobra, przynajmniej jedzie
<laughs>
Gdzie na mnie skaczesz?
reprezentant każdego motocykla teraz.
Tak.
Chociaż to gówno trójkołowe to ja nie wiem, czy tak bym nazwał.
A, kto wypadł?
Panie Dragon.
A no tak, Dragon jest ostatni.
Cicho.
No ten trójkołowiec jest taki...
O Jezusku, ale górka.
O, na razie.
Ja zwiedzam
Telir.
Na razie Telir.
krajobrazy.
Nie
Było niemiło cię poznać.
A.
O nie.
Na razie Bartek.
O kurde. No i dzięki, wypadłem.
Ja przyjechałem tu pozwiedzać, a nie się pościgać.
<laughs>
Samo spełniająca się przepowiednia.
Na razie Hogaty.
Powiedziałem zanim spadł i spadł.
Na razie Hogaty.
Ej, to się
Nie zadziałało.
Nie umiesz się bawić.
podachuje! Tego się kontrować nie da.
Tryhard.
No
Wszystko się da.
Przemyślę.
trójkołowiec, no.
Nara.
I ruszyć pod górę nie chcę.
Ty zakopałeś.
No spadłem z góry!
<laughs> Jezu, Bartek, za szybki ten Szotaruś, nie?
Troszkę, ale daję radę.
Too strong, Shotaro.
Nie, to Bartek jest
Nie jestem tobą.
Co jest Bartek?
za głupi.
Aha.
A ty bardziej.
Mhm.
<laughs>
Świetnie, panowie, to co, face to face może zrobimy? W
Dawaj.
Tak.
tym momencie, jak już tak wrzy między wami.
Dla mnie to szturchasz, chamie.
Dobra, Shotaro masz plus na podjazdach pod górkę faktycznie, bo masz więcej mocy niż jakieś
No.
No to jest do dupy, to się spinuje ciągle.
enduro zafajdane. To ja mam Rezi w nazwie, żeby enduro jechać?
Tak.
Co jest?
<laughs> Dopisek masz taki.
Playgames, Hogaty Playgames, no.
Weź się posuń.
Enduro, dajcie mi jakiegoś nakeda lepszego i tyle.
O, to wolno jedzie.
Jedziesz.
Dobra, jadę tędy. Byle nie obok Bartka, pozdro.
Chłopco na skróty jedzie.
No suń dupsko, co się pchasz?
To ty suń dupsko!
A to ty się pchasz.
To ty się pchasz! Ty jesteś szerszy.
Bartek, ty popychasz mój motocykl swoim motocyklem.
Nie tędy.
Jak nie tędy, gościu? Mówiłem, że jak najdalej od ciebie.
No to się spinuje.
No nie tędy. A, pojechałeś... A dobra. Ze skałki
Mówię, że
No gościu.
sobie pojechałem.
jaki łeb.
Mówiłem, że ja mogę jeździć po skałach.
Ale jestem szybszy. Zobaczymy to szybko mi po...
To prawda.
O Jezus Maria, łobuz!
Nara.
Jak mnie wziął w obroty.
Nara, łobuz. <laughs>
Ja
Tak poleciał.
A żebyś wypadł.
Właśnie łobuz wypadł.
Bardzo dobrze.
Ale żebyś ty wypadł jeszcze. O!
Ale ty razem ze mną wypadniesz. Ok?
Bartosz.
O.
Piotr... Kurde, nie ma.
<laughs> Nawet nie wiem, co powiedzieć, no nie mogę.
Chłopco się zaciął na imieniu.
Bo ja się na wyścigu skupiam, że nie wylecieć.
O.
Jaki spoceniec.
No to zacznij na innych rzeczach się skupiać może, co?
Nie, bo wtedy jeszcze bardziej wypadnę.
On się skupia tylko na kiblu.
Nie, na kilo samo leci.
Oho, to chyba niedobrze
Aha.
What the fuck?
akuratnie.
To nie powinno tak wyglądać.
To tam trochę za luźno,
Nie!
On jest chyba
Bartek.
A lekarz mówi mi inaczej.
przyzwyczajony, że tak lightowo to powiedział.
Kaliko byłoby spoko, mam wrażenie.
Draftera mam!
Cassidy Creek.
<laughs>
Ja szukałem Kaliko, a nie draftera.
O. Drafter? Oj. Niedobrze. Kto tam BMW jakimś jedzie, czy czymś starym?
No ja mam draftera. A, że to z tyłu.
Dobra.
To nic.
<laughs> No, jakiś omnisik.
Audicą jadę?
A.
To ja, nara. Co to?
To nie miał być wyścig offroadowy bardziej?
Dragon.
No, chyba nie, na to wychodzi.
Wow, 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 żyję!
Aha.
Co to było?
Miał być chyba pół na pół. Tak mi się wydaje.
Okej.
No i będzie chyba pół na pół.
Oby, oby.
O, katakumby.
Możesz ty.
Jezu, ten dragon.
To był zły pomysł.
Jest trochę off-road, trochę nie off-road.
Dragon jak poleci, co chłop robi? A, <laughs> no kolejny! Jezus Maria.
Ja nie wiem, co tu się dzieje.
No. Jest ta woda jeszcze. Niedobra być.
Ta woda jest fajna.
Nie mów, że to z wodą jest.
Ło!
Dobrze, dobrze.
Niedobrze, niedobrze.
Ta woda jest fajna.
Dobrze, panie Telirku, tak się kończy za te próby ataku.
No i znowu ten nubek wygrywa. No dajcie spokój.
Tak się kończy za próby ataku, ale po prostu poszła przeciera, poszła przeciera.
Niedobrze, bardzo niedobrze.
Dawaj teli tego.
Nie.
Ściera, przeciera.
Odbijam się od kamieni.
No, to najgorsze te kamienie.
I kamieni kupa.
No, Bartek coś wie o kupie.
Dobra, jazda. <laughs>
Kupa!
Dotyka czy żył, bo nie skumałem.
<laughs>
Jedziemy, jedziemy, jazda!
No kto te zatrzymywanki daje?
To daje zatrzymywanki, no.
Mi co ci daje?
Dlaczego te zatrzymywanki?
Żebyś na skały nie wypadł.
Skału? Nie wypadł?
Na skały, no.
Żebyś, Bartek, nie wypadł z
A, skały.
Bartek oddalej o kale gada, ja nie wiem.
trasy. No skały.
O, słyszałem kały.
On o kale powiedział.
Jezus Maria.
<laughs>
Ten tylko na jeden temat cały dzisiaj będzie gadał.
Dobra, możemy przestać poruszać już temat kupy.
A
Kupa!
Dziękuję.
Bartek słyszy?
sraliście dzisiaj?
To był mój tekst.
Dziękuję.
Ale to jest znowu tak na życiu.
Znaczy nie, to Szeparda.
Ty się w Sheparda zmieniasz?
Nie, no całe szczęście chyba nie.
Ci trochę brakuje jeszcze do Sheparda.
Musisz być rudy i chudszy.
Mi się wydaje, że w tym Italii macie problem na...
No jest tu problem, faktycznie. Nie będę
No proszę.
Nie łobuzik, co ty robisz?
mówił, że nie ma problemu w tym Italii.
Ja checkpoint.
To nie ta mapa, to
Ej, no nie.
Jeszcze ja, jeszcze ja!
technika była,
<laughs>
<laughs> Bardzo dobrze.
No wy dziady jedne.
Bardzo dobrze, Bartosz. Współpraca Italii.
Dobra, no jedziesz, jedź Hogaty, współpracujemy.
<laughs> Jedź, Hogaty!
Uciekamy, uciekamy, uciekamy oni. <laughs>
O, Bartek już zniknął też gdzieś.
Nie, to mam.
Jedź, Hogaty. Tam się wywaliłem.
Nie, nie waliłem się.
Nie wywaliłem się, nie.
Nie wcale.
Nie, w ogóle, w ogóle.
Dobra, daj Telir, wygonimy. <laughs>
Aha.
Aha, i teraz dawaj.
<laughs>
Ale ty jesteś chorągiewa.
Ale ty jesteś szybszy na prostej.
Ale masz mój bus, dawaj go.
No nie mam!
No to goń, to będziesz miał.
Jesteś chorągiewa, Bartek, fest.
Straszna, no.
Nie, nie jest.
No bo ten początek jest dla szybszych, a później jest dla offroadowych bardziej, nie?
No aha, bo to dwa okrążenia.
To chyba ani tu, ani tu. Ja mam Audi, więc ni tu, ni tu.
Nie, jesteś trzeci także.
<laughs>
A, tam masz szansę.
Nie no, na offroadzie ci lepiej idzie.
Ja nikogo nie dogonię.
Dobra.
Dawaj, Telir, nie we mnie, tylko w niego.
No rozpędziłem cię lekko, tak?
Bartka, bardzo dobrze.
Dawaj, jedziesz. Jedziesz tego dziada.
Ale czemu dziada od razu, ty? Przecież nie bije ciebie jeszcze.
Już to ty, Bartek, jesteś teraz starszy.
A jeszcze!
No.
Okej, okej.
Dokładnie.
A mi się wydaje, czy nie jeździliśmy podobnej mapy kiedyś.
No zawsze są podobne,
Podobną.
A.
bo
Mapa jest ograniczona.
Ciężko otworzyć coś
wiesz, no
Tylko że w
innego.
masz kilka obszarów.
drugą stronę chyba była, z tego co pamiętam.
Masz kilka obszarów, gdzie jeździsz na tych mapach.
Dawaj, Telirek. Misiaczku, jedziesz. Na pełnej go.
Po tym na przykład strumyczku, no to już jeździliśmy wielokrotnie, ale to były różne mapy, nie?
Staram się.
No tak, tak.
Na pełnej go jedziesz, dawaj.
W różny sposób zrobione.
Staram się tego dogonić.
Teraz masz szansę.
Droga jest tutaj jedna, więc wiadomo, że jak nawet fragment przejedziesz, to już jest przejechany bardzo podobny kawałek.
Ten w dół się ścignie, co jest?
<laughs>
Dawaj, Telir, dawaj.
Dobra, byle się głupio nie wywalać jak w poprzednim okrążeniu.
Kto tu daje te spowalniacze?
Wywal się.
Twoja
Wow.
Wywal się.
<clears throat>
O ty kurde, kasztanie.
To wyszło.
Co ty zrobiłeś?
Jezu, to Italii tutaj,
To.
Po prostu wyleciałem z mapy.
Jesus.
A.
A.
Nie! Na dwóch kołach jechałem.
O ty.
Kurde.
Kaskaderze.
Bardzo
To już
Za szybko jechałem.
dobrze tam,
koniec?
Za szybko jechałem.
bardzo dobrze, Telir.
O, już koniec, dobra, dawaj, gonimy go.
Jaki koniec.
Może być ciężko, Bartek, wiesz? O kurde, sorry.
No jak tak będzie to na pewno będzie ciężko! Debilu jeden!
<laughs>
<laughs>
No nie mogę, on się wywala
Mów to, Bartek.
Może być ciężko, faktycznie, panowie.
na prostej! Ja uciekam od niego, koniec sojuszu.
Może być.
To jest scenariusz, tak?
Aha!
Srać ten scenariusz, jedź!
Pokażcie mi kiedyś ten mityczny scenariusz, okej?
A zobaczysz, napiszę.
Ej, dobra, na Prima Aprilis kolejny. Tylko niech mi ktoś przypomni.
Aha.
Robię scenariusz.
Dobra, przypomnę. Okej, przypomnę ci.
Ustawiam przypomnienie.
<laughs>
I będzie taki fragment, jak
Wracaj tu, Bartek!
Okej.
gramy na odcinku, ktoś się tam śmieje, haha.